Siemka, z tej strony Wistuś.
I Adamosek.
No i kolejny odcinek y, Minecraft Brothers. Dzisiaj, tak jak obiecaliśmy, robimy...
Magazyn.
A jak? Pomiędzy odcinkami wprowadziliśmy pewne zmiany przed naszym domkiem.
Pewne? No, nie wiem, czy takie pewne, ale mianowicie...
Dosyć duże. Zobaczcie, co my tu mamy.
No. Jak widać, mnóstwo kur, mnóstwo jajek.
Tak, kury nam tak się rozniosły. Mieliśmy na początku dwie kury.
Tak. Później, nie wiem, rzucaliśmy, Mateusz rzucił czworaczki dwa razy chyba, nie wiem. Te widać świnie, tam trzeba będzie je rozmnożyć. No i krowy, tak, krowy, mleko się przyda na ciastka, nie wiem, tam ciasteczka, dobre.
Świnie też nam się... Hmm.
No i tam owce.
Na razie zobacz. I owce zrobiliśmy, tak.
No ale do...
Wprowadziliśmy dwie owce. Mamy już sześć.
Tak, dobra, ale do sedna sprawy. Mamy robić magazyn, tak?
No, dokładnie. Magazyn mamy zamiar zrobić pod naszym domkiem.
I postanowiliśmy, że prawdopodobnie magazyn będzie z wełny zrobiony, tak jak tutaj już sobie przygotowaliśmy trochę. Może wystarczy, może nie.
Zobaczcie. Ja wezmę y, połowę czerwonej.
Tak? Ja połowę ż-, pomarańczowej.
Weź sobie całą żółtą. Ja wziąłem połowę tego.
Dobra.
I y, łopaty w dłoń. I będziemy tu, myślę, wejście robić, tak?
Tak, tak, tak.
Czy tu?
Tutaj, o, tu, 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 tu i będzie...
Ej, kto zgasił świeczkę?
Ty.
To weź ją postaw.
Dobra. Na jakiej głębokości to robimy?
Yy, mm, zaraz ci za daleko, ej, gdzie?
Czekaj, no to... Tak.
Daj mi ten, daj mi ten dirtstone słaby.
Myślę, że tak by było dobrze.
Za daleko, chociaż, czekajcie, a nie, dobrze, dobrze, źle policzyłem, sorry.
No.
Na, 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 na. Ej, gdzie? Nie tak, nie kop tam już, bo tam już jest okno.
No dobra, to dotąd, nie?
Raz. O jedno za głęboko.
Naprawdę?
Tak.
Mhm.
No tak, i teraz monotonne kopanie.
A jeszcze w przerwie odcinków dużo sobie żarcia zrobiliśmy.
Tak, mamy dużo zabitych świnek, dużo na sumieniu krówek i dużo na sumieniu kurczaczków malutkich, słodziutkich.
Tak.
Mysiów pysiów.
A ile, ile tutaj na szerokość jest?
A ja wiem. Poczekaj, wy-, wyjdę na górę i wykopię tam, dobrze? W rogach każdy, gdzie to ma stać, będę kopał. Mm. Według mnie to tak, taki mały magazynek zrobimy.
Może wykop dziurę, to ja będę mi- Aha.
Dotąd.
Mhm. Myślę, że tak.
Wykop pode mną, rozkop.
I to już będzie ostatnie, tak?
I dotąd, tak? Dotąd gdzieś myślę, o. Yy, I tu.
Podkop się. Muszę postawić świeczkę jakąś.
Dotąd. I tu kopiemy.
A nie uważasz, że trzeba lekko... A nie, no dobra, bo to jeszcze wełna musi wejść, nie?
Jeszcze poszerzymy właśnie o jeden, żeby wełna poszła właśnie. Tak wiem.
Czy jeszcze jeden, tak?
Mhm. To będzie nasze pomieszczenie na...
Surowce.
Dokładnie.
No tam te dwie skrzynki to sobie chyba nie za bardzo radzą.
Każde będzie pogrupowane, będziemy mieli oddzielne na drewno, kamień, tak jak zresztą zawsze się w magazynach robi. Na razie oświetlę tak prowizorycznie. Tutaj. I gdzie jest to czwarte? Tu.
Tam już poszerzyłeś?
Yy, tak, tu już jest poszerzone. Tu teraz poszerz. No, weź to. Dobra. I tu jedno poszerzyć, tak? Tak.
Hmm.
Ajdź.
My się baliśmy, że nam się łopatki zmarnują.
A tak dużo do kopania wcale tu nie było. Weź tam postaw świeczki.
Ma...
Jeszcze podłogę trzeba rozkopać, nie?
Mhm.
Nie będziemy używać na razie kilofów żelaznych, tylko użyjemy kamiennych.
Żelaza trochę mamy, ale nie będziemy przecież używać tak.
Myślę, że ten odcinek dodamy tak gdzieś koło...
Soboty?
A więc już można wam już powiedzieć wszystkiego najlepszego na święta.
Już mówiliśmy, ale jeszcze raz.
No tak, ale tak jak powiedzieliśmy, żeby nie zapomnieć, to wtedy powiedzieliśmy. Ale ten odcinek był parę dni temu.
Tak. Jeszcze Stewardsa nie z Minecrafta, tak?
No.
Dobra. Może nie wiem, podłogę z pomarańczowego, a ściany z czerwonego? Co myślisz o tym? Nie, ja bym tak nie robił.
Czekaj. A jakby zrobić to... Poczekaj, bo taki mam pomysł.
A może takie kółko będzie, że na brzegach i tak czerwone, pomarańczowe, czerwone, pomarańczowe. Wiesz, takie kwadrat będzie i małe kwadraty z, z, z innego koloru, co?
Mam... No właśnie tak myślę sobie nad takim rozwiązaniem, tylko nie wiem, czy nie zrobię tego o, w taki sposób. Kurde, nie miarowe.
No ale i tak tutaj leci.
Niewymiarowe to pomieszczenie. Chyba jednak trzeba jedno skrócić, wiesz?
Nie, i nawet dobrze robimy, czekaj.
Nie, to, to mi się nie podoba. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o taki krzyżyk jakby na środku. Widzisz taki? I tu wokół
Co mam rozwalić? Czym się najlepiej wełnę kopię?
niczym chyba. Albo nożyczami. Ale nie wiem.
Tak?
Mhm.
Dobra. I tutaj trzeba jednak to
Co myślisz, że tak... Co?
wziąć. To też trzeba rozkopać.
No po co?
No bo tu trzeba jedną ścianę wziąć i zwężyć, zwężyć.
Dalej? Aha, czyli jednak co, co zrobiliśmy, co rozszerzyliśmy, to jeszcze mniejszamy, tak?
Ale nie, z jednej, z jednego kawałka tylko, nie? Bo jednak niewymiarowy nam wyszedł trochę.
A, po co ja to rozgrywam? No ale to chyba z każdego trzeba wtedy, nie?
Nie. Bo wtedy teraz nam wyjdzie idealny kwadrat, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi?
Mhm. A, bo tobie o to chodziło. A, bo tutaj nierówno było.
No właśnie. Bo tu były dwa odległości, nie? Mm, i właśnie skrzynkę otworzyłem.
A przy... A tutaj będzie jak?
Żółte?
Teraz czerwone? Żółte?
No nie wiem właśnie, bo żółtego mamy, ma, mało chyba mamy, tak?
Ja mam piętnaście, czternaście. No nie, nie wystarczy chyba. <laughs>
A ściany całe by się pomarańczowe przydały, więc mamy jeszcze ciutkę za mało wełny.
Jak pomarańczowe całe? Czerwone będą ściany.
Do góry czerwone?
No.
To tylko pomarańczowego nie będzie wtedy widać. A więc jak ten problem rozwiązać teraz?
Dobra, czerwony, pomarańczowy, czerwony. Tutaj robimy pomarańczowy. Ściany muszą być czerwone, bo to będzie ładnie wyglądać.
A masz dużo czerwonego jeszcze barwnika?
dziesięć. Wełny.
No właśnie.
A ty ile masz?
trzydzieści trzy.
Wystarczy chyba. Coś w to wątpię.
Dobra, to pomarańczowe zostaw, to i tak tego nie będzie widać, trudno się mówi. Najwyżej się rozkopię to pomarańczowe później.
Chyba że dwie ściany się takim kolorem, dwie ściany się takim kolorem zrobi.
Mm, mm, nie wiem.
A sufit?
A sufit zostaje.
To będzie wejście, tak? Podłoga będzie za nisko. Lol? Co, co my robimy? Czekaj.
Czekaj, dobrze, dobrze robimy, dobrze robimy.
A, po prostu będzie jedno wejście dalej musi być. Kap kapu też? <laughs>
Yy. Czekaj, bo tu schodki trzeba zrobić, nie? O.
Trochę głupio to robimy.
Ile masz jeszcze tego?
Już nic.
Czerwonego? Mówiłem ci jedną ścianę taką, jedną taką... Ile masz pomarańczowego?
Osiem.
O Boże, to nam nie starczy zupełnie.
O, noc jest.
Słyszę kościaki. Ty, to co robimy?
Mm, tak. Mamy jeszcze dużo pomarańczowego i czerwonego w skrzyni.
Mam białe, czer-, czterna-, mam białego pięćdziesiąt cztery niby. Czekaj, barwnik jest przecież.
Spróbujmy. Może
dwadzieścia siedem będę miał czerwonego.
jeszcze pomarańczowego będziemy mieli.
Co myślisz o tym, żeby... O, kościak nawala we mnie. Dobra, ej, co myślisz o tym, żeby dwadzieścia siedem czerwonego zrobić?
To co, dwie ściany w końcu tak, dwie tak?
Tak.
Dobra, to chodź tu.
Czyli co robimy?
Chodź tu. To żółte postaw z powrotem, tak jak było. Na tym.
Na czym?
Na, no, wokół tego, no dobrze.
A ty, a będziesz miał jeszcze tam dołatać?
Co?
Bo ja nie miałem, bo to trochę brakowało nam.
A masz jeszcze tej wełny pomarańczowej, znaczy tej barwnika pomarańczowego, czy coś?
Żółtego?
Pomarańczowego.
Mm, nie.
Dobra, damy radę. Nie pękaj.
Mam jeszcze szesnaście wełny pomarańczowej.
No. Jeszcze dużo wełny pomarańczowej mamy. Spoko, dwie.
Mam trzy czarne wełny.
I tak jeszcze tu będą w niektórych miejscach skrzynie stały. Więc wiesz.
Ty, patrz, tutaj jeszcze pomarańczowe trzeba zrobić, nie?
No. Kolorowy magazyn. A to pomarańczowe w ostatnim rzędzie daj mi nożyczki.
Ja też muszę tutaj rozch-.
I to pomarańczowe na dole też rozkopuj. Tam się dirt postawi.
Nie mogę wyjść, nie rozumiesz? <laughs> Dobra, walić tą jedną.
Tu jeszcze jest dużo. Dobra, i tak już skończyliśmy w sumie, nie? Masz żółtego?
No nie mam.
Dobra, teraz tak. Jak skrzynki rozmieszczamy?
A masz, a skąd żółty weźmiemy?
Dobra, wiesz co? Żółty później do, doniesiemy.
Nie. Pod, pod skrzyniami będzie dirt stał i będą, będą ten.
I co? Skrzynki robimy yy, tak wokoło jakoś?
Mhm.
Tu jedna, tu druga.
Masz skrzynki?
Nie, ty miałeś robić.
Masz tu crafting postawię. Ja mam dużo tego, desek, więc...
To, to, to rób.
Podwójne będziemy stawiać.
A ja pójdę zrobić schody.
Jakbyś mi mógł, to przynieś mi trochę desek. Mam pięć skrzyń. Jeszcze będzie szósta, siódma. Siedem skrzynek mam, potrzebuję trochę... A nie, mam drewno do przerobienia, sorry.
Mm.
Dobra, wys...
To ja zrobię schody drewniane.
Nie, spoko, spoko już.
Mm, mam schody.
jedenaście skrzyń chyba wystarczy.
Oj, nie wiem.
Nie?
Ja mam drewno w, przy sobie.
Ja, ja też mam dużo, ale się pytam, wiesz, bo...
Ale na razie nie rób więcej.
trzynaście, czternaście, no.
Dobra, na razie zostaw ten. Tak, żeby parzyście było, nie?
Tak. Dobra, to jak to robimy?
Nie wiem.
Tak, dwie na pewno będą na ten.
Hm. Kurczę. I tu postaw kolejną, ej. Tu i tu. I znów tu. Trochę to dziwnie wyjdzie. Poczekaj. Nie stawiaj jeszcze.
Co dziwnie wyjdzie.
Musisz chyba tą jedną zabrać.
Aha, bo tutaj będzie ten.
Mhm. I... Mm, dobra. I, i myślę tak, co by je w ścianie chyba zrobić, co?
Dobra, ty, człowieku.
I tu jeszcze jedną.
Tutaj tą się trzeba przestawić.
Tak, przestaw ją trochę bardziej i będzie gites.
Co najwyżej to się dorobi w ścianie coś.
A ja idę tabliczki zrobię, wiesz?
Mhm. Tam na górze nie będzie tych skrzyń?
Gdzie? Na górze się już nie zmieszczą, nie?
Na górze. Ale nie, na górze mi w sumie tam chodzi...
A, nie, tam nie będzie. Chyba, że...
Deszczyk pada.
Mhm. Chyba, że będą tylko, wiesz, takie, żeby coś włożyć na szybkiego.
Tutaj gdzie wkładam teraz to ten. To są e, różne kilofy i tak dalej.
Co? Mhm. Y, czyli tak, na...
Przybory.
Dzia.
Ale tych kilofów mamy, człowieku.
O. Hopsaj. I hopsaj.
Już około czternastu, no szesnastu minut nagrywamy.
Dobra. Narzędzia. Yy, tu powiedzmy będzie stone. Wszystko, co jest związane ze stone'em. Yy, stone. Hopsaj. I hopsaj. Tu będzie na przykład yy, wood.
Żywność.
Wood.
Co?
Drewno.
To pisz po polsku. Hmm.
Hmm. Tu chyba mi wywali Minecrafta, a nie, jednak nie. Albo wiesz co? Bo jednak chyba tych skrzyń za mało będzie. Yy, jeszcze się przydadzą. Dlatego mam pomysł, co zrobimy.
W ścianach?
O, zrobimy tu kolejne.
Co tam jest? Jaka następna? Stone? Czyli?
Kamień. Dobra, musieliśmy zrobić krótką przerwę, ale już jesteśmy.
Tak, już jesteśmy. Eee, dokończymy magazyn i kończymy ten odcinek.
Tutaj trochę wykopaliśmy podczas tej przerwy, ale to chcę...
Tutaj doro-, dorobiliśmy wełnę żółtą pod tymi skrzyniami.
Weź Adam, tam postaw skrzynki w tych pustych miejscach już. Tak będzie wyglądał nasz magazyn. Tu będzie taka na różne. I teraz tabliczki.
Mhm, tutaj, tutaj jak już widać są narzędzia. Tu są narzędzia, Mati. Eee, tutaj zrobimy wełnę.
Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj, bo ja robię tu dopiero. Różne.
Ale w-, wełna będzie osobno.
Tak, wełniane i bar... Weł... Wełna i barwniki.
Wełna i barwniki.
No.
Dobra, żarcie idzie.
Tutaj nad wełną?
Nad wełną, dobra.
Yy, czy tabliczki postawię?
Eee,
O, tu może tu tabliczki.
pszenica też będzie. Idę na górę tam przenieść te rzeczy niektóre. Bo tu widzę pewnie jest pszenica. Eee, glina.
Gdzie jedzenie.
Osobno robimy wszystkie budulce.
No raczej. Tu będzie jedzenie.
Dobra, mam jedzonko dużo.
Gdzie wełna. Dół i strzałki. No. Tak zrobiłem.
Mleko.
Mhm. Tu będzie Tak, co tu zrobimy? Będzie kamień, a tu drewno.
Czyli tak, tu. Pyk, pyk. Hmm, bewsztyk. Dobra. Mhm. Mleko, tak, dobra. Szkoda, że się mleka nie da połączyć.
Drewno. Tu będzie kamień, a tu drewno. A tu na górze zrobimy...
A gdzie jest ziemia?
Na górze tutaj po prawej będzie ziemia.
Tu?
No. I tu będzie yy, piasek, powiedzmy. Pias...
Mhm.
A nie, tu narzędzia są już, kurde. Czekaj. Tu są narzędzia. Czyli tu nie może być kamień.
A może teraz po prostu nazwiemy te, te a później w czasie fi-, przez, podczas przerwy przed filmikami co zrobimy.
Przeniesiemy wszystko, dobra, to tu jednak będzie kamień.
No. Czyli tak, na dole jest wełna, na górze jest jedzonko.
Kamień. I tu drewno.
Tutaj są różne jakieś tam badziewia.
Jakieś takie oczy pająka czy coś, wiesz. I tu na górze mm, robię.
A wiesz co, wiesz co odkryłem? Że trawę jak golarką rypiesz, to ci, e, wyskakuje normalna trawa.
No.
Nie wiedziałem o tym. Tu jest kamień. Nie, tu jest drewno, a tu jest kamień? Nie, Mati, jak ty to zrobiłeś?
Zostaw, tak niech będzie. Tu będzie ziemia, no przeniesie się.
Jak to są, jak to są narzędzia? No nie, no ty głupi jesteś?
Teraz już za późno. Pytałem się, to ty powiedziałeś, że tak. No dobra.
To weź zlikwiduj tą, tą tablicę.
Boże, już dwa razy zlikwidowałem, a ty powiedziałeś, że dobra, zostawić.
Przecież nie będę z wszystkich tych przy...
Ale ty jesteś...
Dawaj, pisz. Czyli tu jest piasek, tu jest ziemia.
Tu co jest po prawej? Obok narzędzi.
Yy, nie wiem, tu nic nie ma.
To kamień.
No, tu będzie kamień.
Yy... Tak, tu różne są już. Yy... I tutaj jeszcze co? A, minerały.
Tak, minerały, różne diamenty, złoto, żelazo.
Znaczy, tutaj zrobimy. Na górze będą y, surowce. Surowce. A co będzie na dole? Y, hmm. Co jeszcze może być? Chodź, zobaczę na górę, co tam jeszcze.
Może produkty wiejskie.
<laughs>
No to w żywności jest, nie?
No dokładnie.
Nie wiem, może też różne, co? Będą coś.
Dużo tego różnego będzie.
Albo trzcina, nie no. Albo takie rośliny, rośliny.
Ogrodnictwo, o. O, rośliny. Dobra, może być rośliny. Tu, tu będą sadzonki i takie tam, tak? Ej, poczekaj, a jak ja zrobiłem tu? Chcę, żeby tak samo było w drugiej linijce, dobra. No i co, zrobiłem tą tabliczkę i chyba będziemy kończyć i przeniesiemy to poza odcinkiem.
Tak, tak. Podziwiajcie piękne widoki naszej farmy.
Wyszedłeś na dwór?
No.
Żeby cię nic nie zjadło.
No no, mamy przecież ładnie ogrodzone.
Dobra, to w magazynie.
Czyli tak, tutaj są różne, na górze są surowce, na dole są roślinki, tutaj jest piasek, tu ziemia, tutaj narzędzia, tutaj kamień, na górze jest jedzenie, a tutaj jest wełna. To by było na tyle.
No, to tyle w tym odcinku i życzymy wszystkim wesołych świąt, smacznego jajka, mokrego dyngusa.
No, narka, ziomale.
Cześć.